Raczej wiesz, co tutaj mnie jeszcze trzyma w tym pierdolonym mieście, które jest nazywane Łódź, Łuch, kolejny buch. Wiesz, że snów nie będziesz miał dzisiaj tu, bo właśnie tutaj cały czas prawa półkula funkcjonuje. Wiesz, że nie będę ci się spowiadał, ale kurwa taką mam półkulę. Wiesz, że chciałbyś zasnąć, ale te, te, te rejony nie pozwalają tobie, bo wiesz, że wroga masz wjebane mać sobie. Teraz mogę dać tobie tylko parę zdań, parę freestyle'ów, które poskładałem tutaj właśnie sam. A, wejście smoka, jak fokusa noga, wiesz, że to w internetach jest, sam zobacz, popatrz, wiesz, że kurwa tutaj rośnie mi biznes w głowie. Cały czas mam jebaną kurwa jebaną klaustrofobię, fobię, którą nie mogę wypowiedzieć tylko jebanym słowem i wiesz, że kurwa chciałbyś się zareprezentować mać ziomem, więc reprezentuję tylko to miejsce, które jest wokół mnie. Chciałbyś zobaczyć kawałek świata, no to kup sobie bilet i wypierdalaj, co nie? Wiesz, że mógłbym do ciebie takim chamem być. Chciałbyś kurwa cały czas ze mnie siedzieć, siedzę. Wiesz, że nie nauczyłeś się mnie, ale wiesz, że dobry ma, masz jazdy, co nie? Ile jeszcze kurwa chciałbyś mieć tutaj ode mnie? Wiesz, że ludzi tutaj nie znam, ale wiesz, że mam swoje zasady i zaczynam dorastać, zobaczyć kurwa, może się coś z tego sklei. Wierzysz w to, że tutaj jest wokół mnie tylko ten jebany kawałek ziemi, ale cały czas nawijam do ciebie, więc kurwa słowem, bowiem nie będę ci podpowiadał, że masz też klaustrofobię, fobię i chciałbyś jeszcze kolejny raz tutaj wyjść, każdy zapierdala, bo ma biznes dziś, więc to jest grane, nie będę ci się spowiadał, bo nie jestem Salvador Dali, ale przewinąłem o tym jeszcze nie raz i wiesz, że tutaj cały czas historia cały czas trwa. A, był taki mały, szczekał kurwa jak szczeniaczek, wiesz, że kurwa chciałby być podrapany za ucho, ale nie chciał być głaskany, bo jakby był kurwa jebanym kundlem, który zapierdala w tej i nazad, chciałby być wolny i mieć serce, ale kurwa jest ponad wami. Słuchałeś? To nie jestem jak jebany Salvador Dali, nie będę ci malował tego jebanego świata. A teraz wiesz, że kurwa chciałbym lecieć jak Concorde w powietrzu, kurwa spalić ciebie ziom. A teraz jesteś zły, masz na mnie ciśnienie, więc za chuj tutaj chciałbyś pod, podbić dziś, chciałbyś coś zrobić, więc kurwa cały czas reprezentować siebie dziś. Chciałbyś zarobić jebane pieniążki, ale właśnie tutaj freestylem tutaj podjeżdżam i nie będę mówił, że chciałbym siebie tutaj kurwa jakoś zaznaczyć, jeszcze stworzyć kawałek historii, co nie? Masz jakiś problem? Bo wiem, Boga, Bogu tutaj jest ta, tylko chwilowo, ale wiesz, że każdy zapierdala, nie wiem co oni mają w sobie, ale to mnie denerwuje. Mnie to jebana mać kurwa po raz kolejny upadła. Fabia? Fabia, chociaż chuj wie, czy ona była, czy nie będzie, ale też Poliglota i Patefon też tam było, więc dobra impreza. Cały czas gdybasz nad tymi jebanymi słowami, chociaż ich nie pamiętam. Takie kurwa ci będę wybijał kwestie zdaniami, które tutaj właśnie to wypowiadam i teraz pokazuję ci mój kawałek jebanego kurwa świata.